Kto myśli, że Ania wygra? 3, 2, 1, smacznego! Andrzej jest trochę bezlitosny, ale Ania nie zostaje dłużna.
Ania, wychodź stamtąd.
Tak jest dobra. Normalnie
Ale nie ma szans.
Słuchajcie, tu wchodzi jolokia za jolokią. Ja w życiu zjadłem jedną i przez 2 dni nie umiałem tego rozchodzić. Gościu wciąga, nie wiem którą. Przestałem liczyć, ale na talerzu pozostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatnia szansa się najeść, mówi Andrzej. Ostatnia szansa najeść się za friko, po prostu jesteś sknerą. Ma jedną wadę chłopak. Papryki są pieronem drogie, tak. Okej, na talerzu jednym zostały 3 papryki. Jak tam czas? 50 sekund.
Spokojnie, powolutku.